Dzisiejszym gościem portalu Jedlicze.org jest Dawid Bril. Dawid Bril, mistrz Polski w narciarstwie biegowym. Dawid, opowiedz nam, kiedy zacząłeś uprawiać narciarstwo biegowe?
Narciarstwo biegowe zacząłem uprawiać 20 lat temu. Wszystko zaczęło się od taty, bo na wszystkie wyjazdy, obozy, zawody zabierał mnie ze sobą, podpatrywałem innych i sam chciałem również robić to, co jego podopieczni. Dlatego wtedy dał mi pierwsze narty i spróbowałem tego sportu i od tego momentu zaczęło to być moją alternatywą na życie.
A dlaczego akurat narciarstwo biegowe, a nie inna dyscyplina sportu?
Narciarstwo biegowe? Myślę, że dlatego, że lubię rywalizację, lubię bezpośrednią konfrontację z zawodnikami oraz lubię zimno. Lubię, jak jest śnieg, biało, do tego słońce, to już w ogóle jest pięknie.
Dawid, opowiedz o największych sukcesach.
Moim największym sukcesem był wyjazd do Kazachstanu w tym roku, w 2017, na uniwersjadę oraz wyjazd na Igrzyska Olimpijskie do Innsbrucka młodzieżowe. Tam wtedy zająłem 15. miejsce, a do tego w tym roku wywalczyłem złoto i srebro na Mistrzostwach Polski w Jakuszycach. Co czuję, gdy staję na podium? Satysfakcję, spełnienie, zadowolenie, że ta praca, którą była cały rok, wyrzeczenia, nie poszła na marne, że zwróciło mi się to w postaci dobrego wyniku.
Jakie są Twoje plany na przyszłość? Gdzie zamierzasz startować w tym roku?
W tym roku myślę, że główną imprezą to są Mistrzostwa Polski. Nie ma jakiejś takiej głównej imprezy, ale za 2 lata chciałbym znowu pojechać na uniwersjadę do Rosji, tym razem, i myślę, że to jest moim głównym celem na te najbliższe 2 lata. Moje sportowe marzenie? <laughs> Jak zawsze każdy mówi zawodnik, Igrzyska Olimpijskie, krążek Igrzysk Olimpijskich.
A co zamierzasz robić, gdy skończysz karierę sportową?
Trudne pytania, ale raczej myślę, że chciałbym obracać się w okręgu biegów narciarskich, tak, czy jakimś trenerem być, czy nauczycielem w szkole sportowej, że może przekazywać wiedzę, którą zdobyłem ja przez całą moją karierę, przekazywać wiedzę młodszym pokoleniom.
Gdyby Dawid Bril nie był sportowcem, to kim by był?
Myślę, że moja dusza jest duszą sportowca, dlatego cały czas lubię aktywność i myślę, że nie ma takiej opcji, żebym nie był sportowcem.
Czy Dawid Bril ma dziewczynę?
Tak, mam dziewczynę, studiuje ze mną w Katowicach fizjoterapię, zawsze mnie wspiera podczas moich wyjazdów czy zawodów. Czasami nawet przyjeżdża na zawody dopingować mnie bezpośrednio, więc bardzo fajna dziewczyna.
Jak ma na imię?
Joanna. Joanna, tak zapomniałem.
Dawid, opowiedz nam o jakiejś, nie wiem, trudnej chwili podczas startu. Kiedy dostałeś tak naprawdę w kość, kiedy dostałeś po tyłku?
W po tyłku dostałem w tym roku na właśnie co wywalczyłem drugie miejsce wraz z koleżanką w Team Sprincie. Przybiegłem na metę i od razu do karetki. Naprawdę nie miałem kompletnie sił ani stać, ani mówić i osoby na mecie, razem tata również był i dziewczyna pod pachę zabrali mnie i od razu do karetki i tam pół godziny musiałem poleżeć, tam jakieś różne badania mi przeprowadzili i wtedy doszedłem w miarę do siebie, ale naprawdę nie miałem tak nigdy w życiu jak w tym roku. Naprawdę dałem z siebie wszystko, żeby ten medal zdobyć i się udało. O treningu. Ja osobiście trenuję w tej chwili raz dziennie, bo jest taki okres przejściowy, w którym jeszcze nie wchodzę na pełne obroty do sezonu przygotowawczego, ale też nie jest to tak, że po sezonie, że tylko chodzę sobie pobiegać, troszeczkę potruchtać i tyle. Jest taki okres przejściowy, gdzie mniej więcej raz dziennie około godzina, godzina 15 treningu mi wychodzi. To jest 6 razy w tygodniu taki trening, a później w bardziej sezonie przygotowawczym jest już to około 2 treningi dziennie, czyli 14, 12, 10 treningów, zależy od intensywności i zmęczenia czy wypoczęcia organizmu.
Czy każdy może trenować narciarstwo biegowe?
Oczywiście każdy może trenować narciarstwo biegowe, ale nie każdy profesjonalnie. Są też amatorzy, którzy naprawdę cieszą się z tego, że mogą sobie wyjść na biegówki, pobiegać. Na przykład jak w Jakuszycach jest takie można powiedzieć centrum biegów narciarskich i tam przypuśćmy jest weekend, to ludzi jest tysiące. Naprawdę nie ma miejsca na trasie, żeby swobodnie pobiegać dla profesjonalistów, można powiedzieć. Że naprawdę ludzie, można powiedzieć, kochają ten sport i z chęcią wychodzą na te narty.
A czy zdarza Ci się trenować w naszych terenach, może gdzieś w Beskidzie Niskim?
Zdarza mi się trenować, w Czarnorzekach biegam na nartach. Można powiedzieć, tak nazywamy go tu między naszymi narciarzami, podkarpacki lodowiec. Zawsze jak nie ma śniegu w Jedliczu czy gdzieś w okolicach, zawsze w Czarnorzekach jest ten śnieg.
Widzimy, Dawid, że przyniosłeś tutaj do nas narty, buty, narty na kółkach.
Tak jest.
Może opowiesz coś o tym sprzęcie.
Te narty na kółkach to są nartorolki. Na nich trenuję w lecie, dopóki nie spadnie pierwszy śnieg. No chyba że jedziemy na przykład do Włoszech w okresie przygotowawczym w listopadzie, no to już nartorolki odchodzą na bok, ale całe lato i cała jesień biegam na tym sprzęcie oraz na nogach. Natomiast w zimie wchodzą te buty oraz te narty, na których w tym roku naprawdę dużo razy startowałem, chyba z 30 można powiedzieć. To jest mój sprzęt profesjonalny.
A czym się różni ta narta od takiej narty, na której mógłbym ja pojechać?
Czym się różni? Na pewno ceną. <laughs> Narta profesjonalna kosztuje około 1300 zł, natomiast taka amatorska można kupić za 200-300 zł w miarę dobrym stanie. I na pewno z takimi strukturami można powiedzieć, że się różni. Na ślizgu z drugiej strony narty założone są takie rowki specjalne dopasowane do warunków pogodowych, jak i śniegu, który panuje na trasie, a w nartach amatorskich raczej tego nie ma.
Dawid, czy za pomocą naszego portalu chciałbyś przekazać jakieś pozdrowienia dla Jedliczan, jakąś wiadomość?
Tak jest, serdecznie pozdrawiam wszystkich mieszkańców Jedlicza oraz mieszkańców gminy Jedlicze. Chciałbym zachęcić do aktywnego kibicowania i wspierania mnie podczas kolejnego sezonu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękujemy Ci, Dawid, za wywiad. Życzymy dalszych sukcesów sportowych. My, jako portal, będziemy na pewno śledzić i informować o Twoich wynikach mieszkańców Jedlicza.
Dziękuję bardzo.